Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj degustacja piwa z browaru Williams Bros ze Szkocji. Oni słyną, ich najsłynniejszym piwem jest Fraoch, czyli on to się wymawia tak fruch, froch, czyli piwo uwarzone z wrzosem zamiast chmielu. Natomiast tutaj mamy piwo uwarzone z młodymi pędami, młodymi przyrostami sosny i świerku. Piwo nazywa się Alba Scots Pine Ale, czyli szkockie sosnowe ale. Tak wygląda etykieta. Tutaj połączenie jakby jakiś taki zielony tartan, czyli ta krata szkocka z napisem, taką czcionką imitującą jakieś takie, nie wiem, celtyckie litery. Oni tutaj się odwołują do tego, że to ale takie właśnie sosnowe było jakby pomysłem wikingów i było popularne w Szkocji do końca XIX wieku. To jest potrójne ale jakby. Patrzyłem na ekstrakt, to jest około 16. Zawartość alkoholu 7,5. Co ciekawe, ja myślałem, że to jest piwo, w którym te pędy świerku i sosny zastąpiły chmiel. Tak nie jest. Chmiel też był użyty do warzenia i była to odmiana First Gold. Natomiast oprócz chmielu jeszcze i oprócz chmielu, oprócz tych młodych przyrostów świerku i sosny, użyto też woskownicę europejską, która jest jednym, albo była jednym ze składników gruitu. Ja to piwo już miałem okazję pić, zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie. Mam nadzieję, że tak będzie i tym razem. Firmowy kapsel 2W, czyli Williams Williams, jak sądzę. Williams Bros. Brewing. Aromat słodki, taki właśnie chmielowy, troszkę jakby jakiejś nalewki ziołowej. Piwo klarowne, ale piana taka jak na Coca-Coli. Trochę. Bardzo krótka. Bardzo szybko pękające te pęcherzyki. Barwa złota. Złota, klarowne idealnie.
Czuć taką żywicę typową dla drzew iglastych. Dość słodkie. Goryczka średnia albo nawet poniżej średniej trochę. Mówiłem, że idealnie klarowne. No idealnie nie jest klarowne. Zawieszone są jakieś takie małe farfocle. No trudno. Bardzo przyjemny aromat takiej jakby nalewki ziołowej, czy jakichś takich likieru ziołowego, ale ziołowego, inaczej właśnie, nie ziołowego, tylko właśnie takiego żywicznego. Nie wiem, z czym mi się to kojarzy. Chyba z jakimiś może cukierkami takimi na gardło. Trochę szkoda, że użyli tu tego chmielu, bo tak by było bardziej no, marketingowo by to lepiej brzmiało, lepiej by to wyglądało. Na etykiecie się nim nie chwalą, bo napisali, że ingredients to jest malted barley brie, to chyba odmiana, Scots Pine and Spruce Sprigs, czyli szkockie sosna i świerk, sprigs, czyli gałązki. Ale jak rozumiem, to są tylko te kawałki, które po prostu przyrastają każdego roku i są miękkie. No i tutaj się nie chwalą tym chmielem, ale na stronie jest informacja o chmielu, jest o tym, że tam są cztery chyba rodzaje słodu, czyli słód jasny, karmelowy i na pewno pszeniczny. Powiem szczerze, że jak ja to piłem pierwszy raz, notabene na piwnym Blog Day w Poznaniu, czyli na pierwszej jakby spotkaniu blogerów piwnych w Poznaniu. Tam była taka sytuacja, że konsultowałem listę piw do degustacji i akurat zasugerowałem to piwo, bo go nie piłem, a wydało mi się bardzo ciekawe. I wtedy wywarło na mnie bardzo duże wrażenie. Teraz to wrażenie już jest jakby słabsze. Na pewno jest ciekawsze niż Fraoch, który w ogóle jest rozczarowujący, ale powiem szczerze, że jakoś Nie no, jest dobre. Jest fajny ten taki żywiczny aromat, ale to nie jest taki efekt jak wtedy, nie jest to takie wrażenie, jak wtedy na mnie wywarło. Jest rzeczywiście coś, co jest inne. Ta nuta. Natomiast ta nuta była dominująca. To było coś, co po prostu od razu się rzucało i w aromacie, i w smaku. Tutaj tak jakby uładzone jest to wszystko. A data przydatności jest jeszcze długa, bo to jest do marca przyszłego roku. Więc ponad rok jeszcze. No, czy rok właściwie. W każdym bądź razie polecam spróbować. Ciekawe piwo. Wasze zdrowie.